Życie nie ustawić.
Pięknie! Brawo!
Dobrze, fajnie, bardzo fajnie.
Co będziecie robić na występie?
Śpiewać!
Ze wzruszeniem, z radością i czując ten historyczny moment, witam na 30. edycji Nocy Bardów imienia Ryszarda Rebelki.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo się cieszę, że już od 30 lat Starogardzkie Centrum Kultury jest organizatorem tego wydarzenia. Dziękuję Państwu, że jesteście z nami co roku i że możemy na Was liczyć.
To Państwo powiedzieliście, że on był malarzem, prawie rzeźbiarzem, artystą, śpiewającym i tak dalej, i tak dalej. Był fryzjerem. Przecież on mnie do ślubu ostrzygł. I podobno wyglądałem nawet nieźle.
No na pewno.
Także moja żona przy ołtarzu powiedziała tak.
Tak.
Te teksty brał z życia, brał. Miał niesamowitą wyobraźnię, a to podstawa właśnie, żeby coś tworzyć.
On był naprawdę wyjątkowy. Grał, śpiewał, tańczyć nie za bardzo tańczył, ale udawał też. Mówił, że zawsze, że na zabawie to nie ten dansior jest ważny, ważny jest odprowadzacz.
Dla mnie Noc Bardów ani festiwal, ani przegląd. To było po prostu spotkanie ludzi, którzy mają coś w sercu i chcą przekazać.
I czy mogę mieć tylko do was jedną prośbę? Tak czy nie? Rzeczywiście, tak jak księżyc. Ludzie znają mnie tylko z jednej jesiennej strony. Dzięki i niech ta noc po prostu trwa.
Możecie mnie ustawić, jak w kącie nauczyciel ucznia, przed lustrem życia razem z wami będę tańczył. Potem możecie mnie ustawić.